Dobra.
Maharadża znów się nachla. 5 złotych.
Ja jestem nachlany.
Ty Maharadża dziadu borowy znowu na krzywy ryj się wbiłeś i będziesz chlał do pożygania i zalegniesz na wyżej jak suka w sieni duchu wstanie to ci wpierdoli, a ty Stasiek zostaw te zwłoki, bo to obrzydliwe jak kloc Billiego.
Nie na krzywy ryj, bo to ducha tu nie ma.
Dobra, spokojna Baśka.
Kolega jestem, nie?
Spokojna Baśka. No. Ja mam chłopaka. <laughs> Ja mam chłopaka fajnego. Nie?
Gieniek Gieniek. 5 złotych. Stasiu, odpierdol się od Eweliny.
Panie Polufie.
Zaraz tam przyjadę po nią i ci Stachu przypierdolę.
Ty, Stasiek.
Stachu, ty erosomanie stary, łapy przy sobie. Stachu, jesteś największym cfelwem w Ełku.
Nie.
Czerwony nos jedzie ze mną. Razem ci wpierdolimy.
Nie grozi mnie to. Mnie tu nikt nie zagrozi.
Dobra, ci te miedzi oddałem.
Ja wiem, co ja robię.
Stasiek, wlej po lufie pierdolimy jeszcze jednego.
No to co wlej.
No ale sam?
Sam.
Jak ja do domu chcę wejść, ja tu zejdę z tego.
Przemek. 7 złotych. Pozdro pany.
Ja nie wiem, chcę zdrówko.
Uspokój się, kurwa. Ty.
Jak ona padaczkę ma, kurwa, weź mi to.
Ja wiem, że ona padaczkę ma. A to nic. Ja ją uratuję. <laughs>
Bronek. 5 złotych. Weź Rafał ogarnij tego Staśka, bo zaraz ban będzie.
Rafał, daj mi chociaż kurwa zdychę, kurwa, piwo takie.
Widać, że Ewelina jest najebana i na dodatek chora, a ten staruch wykorzystuje to i maca trochę zachodzi to za daleko, naprawdę myślałem, że to będą jakieś limapcje, a nie porno.
Już mi dał ci. Rafał. Rafał.
Odpierdol się ode mnie.
Nie do ciebie.
Ode mnie się odpierdol.
Rafał.
Ona jest w porządku, dziewczyna.
Matko Boska, Rafał.
Bo ona jest chora.
Rafał. Daj mi na piwo dychę chociaż, nie?
Ten pan o pseudonimie Maharadża.
I tak już odpiję.
5 złotych. Ten pan w latach 80. był nazywany wampirem z Ełku i czyhal na bezbronnych chłopców, proponując im przejasiek, bo to homoseksualista z zapedami Satomaso, odpalicie i
Pierdolę.
Odpierdol się ode mnie, kurwa.
zobaczysz.
Rafał, dasz mi dychę? Nie chcę.
Nie do.
Podchodź do mnie, ci powiedziałem, ja pierdolę.
Zdenerwowałeś.
Nie podchodź do mnie, kurwa.
Dobra, no.
Nie rozumiesz czegoś, kurwa? Idź, nie mam, kurwa, 2 złote mogę ci dać, chcesz?
Czerwony nos. 5 złotych. Stasiek jebany pedał zoofil, kurwo, widziałem jak
No piwo mi chociaż.
Masz 2 złote.
jebałeś psa w dupę, a potem zajebałeś ten rower, złodziej ujot jebany.
A 50 groszy już zabrakło.
Masz jeszcze drobne jakieś.
Oddaj kurwo
Dobra.
Może ci starczy.
rower cfelu. Ksiądz cię jebal w dupę szmato.
Ale Biedronka dwa
Rafik, gdzie jest duch?
Biedronka, kurwa!
o tej porze
Stasiek, oddaj rower i tak.
Biedronka, idź, kurwa.
Znaczy oddam ci, kurwa, rower. Trzeba go mieć najpierw.
idę do domu, kurwa, nie chcę do domu.
A jak on wygląda? Kurwy, jak on w ogóle wygląda ten rower?
No sorry, no.
Bo ja nie wiem, jak on wygląda. A tyle. Chłopak. Chłopak. Chłopaku.
Chodź do kuchni,
Dasz mi zostawić? No, ja wiem, że to wszystko. Tak samo i dla mnie. Ja wiem, o. Dobra, ale spokojnie. Na razie spokojnie.